Ślub od pierwszego wejrzenia. Najnowsze wpisy Anety i Roberta zaniepokoiły fanów. Chyba powiedzieli za dużo. Aneta i Robert są uczestnikami szóstej edycji Ślubu od pierwszego wejrzenia. Pomiędzy nimi szybko pojawiła się nić porozumienia i stali się u widzów. Ale ich najnowsze wrzutki w mediach społecznościowych mają być dowodem, że małżeństwo nie przetrwało. Kontrowersyjne show T V N, Ślub od pierwszego wejrzenia wzbudza sporą uwagę, o czym może świadczyć fakt, że Aneta zgromadziła już na Instagramie blisko trzydzieści tysięcy obserwatorów. Co dociekliwsi fani podejrzewają, że jej najnowszy wpis sugeruje, że w małżeństwie z Robertem wkrótce pojawią się problemy. Mężczyzna nie pozostał dłużny i także dodał zdjęcie, które opatrzył tajemniczymi słowami. Ślub od pierwszego wejrzenia. Małżeństwo Anety i Roberta nie przetrwało. Widzowie miłosnego eksperymentu największe szanse na przetrwanie małżeństwa po programie dają Anecie i Robertowi. Fani chętnie podglądają, co uczestnicy publikują w mediach społecznościowych z nadzieją, że odkryją wskazówkę potwierdzającą, że dalej są razem. Na profilu Anety Czajkowskiej pojawiło się nowe zdjęcie, na którym pozuje po treningu. Największą uwagę przyciąga jednak jej odpowiedź na pytanie fanki. Wygląda na to, że Czajkowska obawia się premiery nowego odcinka. Być może widzowie zobaczą w nim pierwsze problemy w związku pary. Rozładowuję już przedwtorkowe napięcie, odpowiedziała uczestniczka. Post na Instagramie Roberta również jest zastanawiający. Opublikował zdjęcie z dnia ślubu, jednak słowa, jakimi opatrzył fotografię, natychmiast zwróciły uwagę fanów. Czyżby mężczyzna zasugerował, że związek z Anetą będzie przechodził poważny kryzys? Prawie cała moja ślubna ekipa. Co by się nie działo, to dziękuję, że byliście i jesteście, napisał. Czy udział w miłosnym eksperymencie okaże się dla nich szczęśliwy, a Aneta i Robert to bratnie dusze. Oglądacie Ślub od pierwszego wejrzenia.